Witamy Państwa ponownie w Lubelskim Podcaście Naukowym i powracamy do tematu badań inżynierii ochrony środowiska. Spotykamy się oczywiście z panem profesorem Jackiem Czerwińskim z Politechniki Lubelskiej i kontynuujemy temat urządzeń, urządzeń badawczych, niezwykłych można powiedzieć, bardzo kosztownych, no ale też ta nauka i dokładność ma swoją cenę i, i tak to musi wyglądać. Co to za urządzenia? Proszę nam je opisać.
Jeden to jest już dość powszechnie wykorzystywany chromatograf gazowy sprzężony ze spektrometrem mas, który jest wykorzystywany u nas do oznaczania lotnych związków organicznych i tych oznaczeń wykonujemy również bardzo wiele. Natomiast drugie urządzenie to był spektrometr mas, tandemowy spektrometr mas, składający się z kwadrupola z analizatorem czasu przelotów jonów. Jest to jeden z najbardziej dokładnych spektrometrów, który pozwala na podstawie de facto defektu masy e, znaleźć, oznaczyć, jaką mamy cząsteczkę, z jaką cząsteczką mamy do czynienia. E, przeważnie te spektrometry wykorzystywane są do oznaczania różnego rodzaju profili jonów, czyli na przykład za pomocą takich spektrometrów możemy rozróżnić, czy mamy do czynienia z na przykład wołowiną Kobe, czy też ta wołowina Kobe jest podrabiana. Natomiast w naszym przypadku, w większości przypadków nie posługujemy się tego typu profilami, tylko robimy normalne oznaczenia ilościowe. I te oznaczenia ilościowe możemy wykonać w tym przypadku dla ponad czterdziestu najbardziej popularnych farmaceutyków, które są wykorzystywane i w to wchodzą wszelkiego rodzaju N L P Z-y, w to wchodzą antybiotyki, w to wchodzą cytostatyki, które cytostatyki ze względu na to, że są jednymi z najbardziej toksycznych związków, jakie trafiają do środowiska, a między innymi z tego powodu, że w Polsce ciągle jeszcze mało wykorzystuje się tych terapii celowanych, więc mamy do czynienia z tymi związkami, czy to opartymi na platynie, czy też na terapiach związanych z metotreksatem, z doksorubicyną, epirubicyną i są to związki, które są y, Ze wszechmiar szkodliwe dla praktycznie wszystkich elementów środowiska.
Czy tam przede wszystkim, tak samo jak tutaj w tym urządzeniu, badacie te próbki, które no, sami gdzieś pobieracie, czy zdarza się tak, że robicie, pełnicie usługi dla podmiotów zewnętrznych, które potrzebują, żeby coś im wskazać, żeby im coś zbadać, może do jakiegoś postępowania, nie wiem, karnego, czy coś takiego?
Zdarzało nam się robić analizy dla różnego rodzaju postępowań sądowych i to jest wtedy również pewnego rodzaju problem, bo czasem sądy uważają, że a, taka standardowa stawka to jest tam, zdaje się, siedemset złotych za usługę, a przykładowo same rozpuszczalniki, które są wykorzystane do, do tego typu analizy, potrafią kosztować znacznie więcej. Natomiast robimy również usługi dla firm. Przykładowo już jakiś czas współpracujemy z firmą Cabex. To jest firma, która zajmuje się przetwórstwem tworzyw sztucznych. Oni produkują plastyfikator i my co jakiś czas oznaczamy jakość tego plastyfikatora, który jest sprzedawany do, do Holandii, o ile dobrze pamiętam.
Tutaj y, mówi Pan właśnie o współpracy z podmiotami zewnętrznymi, ale powiedzmy komercyjnymi, czy też właśnie y, z wymiarem sprawiedliwości.
Tak.
A jeśli chodzi o współpracę z innymi ośrodkami naukowo-badawczymi w tym zakresie, a może z innymi ośrodkami naukowo-badawczymi, które zajmują się zupełnie innymi badaniami, ale Wasze badania są im bardzo potrzebne do czegoś.
To jest trochę tak, że my współpracujemy z innymi e, ośrodkami, e, między innymi z tego powodu, że również nasi studenci pracują w tych innych ośrodkach. E, I zawsze chętnie chwalę się jednym z moich studentów, e, który teraz jest szefem grupy badawczej w NIBIO w Norwegii. I to jest instytut, który zajmuje się produkcją biogazu, uszlachetnianiem tego biogazu. Znajduje się, zajmuje się podnoszeniem wydajności w produkcji tego biogazu. I właśnie Michał, który wyszedł od nas z uczelni, zrobił doktorat w Norwegii. Teraz pracuje w Norwegii i również współpracuje z nami, bo o ile wiem, nasze koleżanki, które również zajmują się biogazem, złożyły wspólny projekt norweski, który mamy nadzieję, że będzie yy, realizowany.
Realizowany.
Tak.
Można powiedzieć, że tak budujecie taką własną sieć w oparciu o swoich dawnych studentów.
Tak, budujemy własną sieć, bo mamy również do tej sieci podłączony, yy, podłączony Uniwersytet w Sadze w Japonii, gdzie jeszcze profesor Ozonek, nieżyjący już, yy, rozpoczął tą współpracę i co jakiś czas Uniwersytet w Sadze zaprasza yy, naszych studentów na tak zwaną szkołę letnią, gdzie wybierają sobie potem y, ludzi y, do tego, żeby y, tam zrobili doktorat i no de facto również dwóch studentów pracuje w Japonii. Jeden na uniwersytecie w Tokio, drugi właśnie w Sadze.
Czyli ja jakby na przykładzie tych właśnie osób widać jakby korzyści z edukacji, no i nauki realizowanej tutaj u Państwa. A jakie inne korzyści odnoszą tutaj studenci, którzy przychodzą do Państwa właśnie po naukę, po wiedzę, czego tutaj się uczą i jak potem tę wiedzę mogą stosować w praktyce, niekoniecznie zostając na uniwersytecie?
To jest tak, że niektórzy z naszych studentów prowadzą firmy instalacyjne, czy też prowadzą firmy konsultingowe, de facto zajmujące się środowiskiem. Czasami wykonujemy dla nich różnego rodzaju usługi związane na przykład z oddziaływaniem na środowisko, na środowisko jakiejś planowanej inwestycji. Znowu też jest tak, że jesteśmy w Lublinie, o czym nie możemy zapominać. I ten Lublin jest przykładowo, ze wszechmiar jestem za zorganizowaniem dobrze funkcjonującej spalarni odpadów.
Mhm.
Myśmy mieli kiedyś w Lublinie taką spalarnię odpadów medycznych, która była zrobiona w technologii Hoval. Niestety ona była niedoinwestowana i oczywiście technologicznie się zużyła. W tym momencie nasze odpady medyczne, nasze odpady ze szpitali są wożone gdzieś po innych instalacjach. Natomiast ciągle pokutuje u nas, że jak mamy składowisko odpadów w Rokitnie, to to składowisko jest tym czymś najlepszym, co nas mogło spotkać, a de facto z odpadów możemy pozyskiwać cały szereg różnych rzeczy. Jak choćby przykładowo ta firma Cabex, która z butelek P E T produkuje plastyfikator, z powodzeniem sprzedaje go do Holandii i Nawet w obecnych warunkach, nawet przy obecnych cenach gazu, czerpie z tego zyski.
Czyli studenci, jak tutaj przychodzą po naukę i tak dalej, to w dużym stopniu zajmują się, jak rozumiem, własną działalnością gospodarczą, tak?
Część z nich pracuje w różnego rodzaju firmach instalacyjnych, bo kierunek naszych kształcenia jest czy to związany z wentylacją, klimatyzacją, czy to z instalacjami fotowoltaicznymi, ale również jest technologia wody, ścieków i odpadów. I właśnie studenci po tym kierunku właśnie zajmują się częściej takimi różnymi dziwnymi rzeczami.
I zapotrzebowanie oczywiście na takich ekspertów jest na rynku.
Teraz jest nawet większe, bo z tego co wiem, to firmy podkupują sobie studentów po T W S-ie, czyli po technologii wody, ścieków i odpadów. To jest oczywiście kierunek stosunkowo mało popularny wśród studentów, bo, no bo jest taki, że jest się narażonym na zapachy, jest się narażonym na, na to, że trzeba powiedzmy ze studzienki kanalizacyjnej pójść pobrać próbkę, czy,
Czy inne?
no, czy inne takie rzeczy.
Hmm? Czyli na pierwszy rzut oka może wydawać się nieatrakcyjny, ale jednak dla pracodawców, usługodawców jest to bardzo, bardzo po- potrzebna umiejętność i zdolność.
Tak. Są, są tego studenci po, po tym kierunku bardzo poszukiwani.
A przyszłość badań, jak pan ją ocenia właśnie w tym segmencie, którym pan się zajmuje?
Wydaje mi się, że będziemy bardziej nastawieni na to, żeby usuwać te niebezpieczne związki w miejscu ich powstawania. Będziemy robić różne rzeczy, żeby tych odpadów powstawało jak najmniej. Czy to pozyskiwać energię z odpadów, jak to jest z powodzeniem robione w różnego rodzaju krajach ościennych. I mam nadzieję, że będziemy pozyskiwali znacznie więcej biogazu niż to jest cały czas robione, mimo że mamy kilka instalacji do pozyskiwania biogazu, to te instalacje jedne pracują lepiej, drugie pracują gorzej.
Panie profesorze, a dlaczego pan zajął się tą tematyką? Co było tym impulsem? To zainteresowanie chemiczne, bo sam pan powiedział, że jest pan absolwentem chemii, tak?
Tak, ja jestem absolwentem chemii Politechniki Gdańskiej i od samego początku zajmowałem się zanieczyszczeniami środowiska. Najpierw związkami chlorowcoorganicznymi, które były tam odsądzane od czci i wiary i faktycznie one są niebezpieczne w środowisku, ale znowu też nie możemy popadać w pewnego rodzaju e, przesadę, że Przestajemy je używać, bo tam, gdzie one są potrzebne, to one spełniają swoją rolę. No, zresztą to jest tak samo jak z pestycydem D D T, który to D D T został wiele lat temu, w siedemdziesiątym czwartym roku, o ile dobrze pamiętam, zakazano jego wykorzystania, ale on ciągle z powodzeniem jest wykorzystywany, między innymi jako dodatek do farb, szczególnie w krajach, gdzie jest, gdzie jest zagrożenie malarią, bo te komary, które roznoszą malarię, to stanowią największe zagrożenie w krajach takich jak Tajlandia, jak Indie.
Tak. Mhm.
A my tak powoli, obserwując nasze zmiany klimatyczne, również zmierzamy w tę stronę.
No tak. Powinniśmy się przygotować, tak, na pewne rzeczy.
Tak, chyba tak.
Czyli to zafascynowane, zafascynowanie chemią było tutaj kluczowe.
Chemią, chemią, chyba tak.
Mhm. A przyszłość tych pańskich badań, w którą stronę teraz będzie pan zmierzał?
To jest tak trochę trudno powiedzieć, bo wiele razy obiecywałem sobie, sobie, że nie będę się zajmował, powiedzmy, czymś i potem za rok czy za dwa okazywało się, tak jak obiecywałem sobie, że na pewno nie będąc jeszcze studentem, obiecywałem sobie, że nie będę zajmował się chromatografią. Od samego rozpoczęcia doktoratu jest chromatografia gazowa, chromatografia cieczowa, y, wszelkiego rodzaju inne techniki, również chromatograficzne. Nie będę się zajmował spektrometrią mas. I znowu spektrometria mas ciągnie się za mną jak zły szeląg.
To się może nazywa niekonsekwencja w konsekwencji albo konsekwencja w niekonsekwencji.
Nie wiem, może to tak jakoś można nazwać. Myślę, że co roku musimy być otwarci na coś nowego, co się zmienia. Nie to, że staje się modne, ale często jest nieużywane, niedoceniane. Jak przykładowo zwraca się uwagę na budowę coraz nowych szpitali, a nie zwraca się uwagi na to, żeby choćby taka oczyszczalnia ścieków przyszpitalnych istniała.
Jeden z najbardziej, wydaje się, kluczowych elementów, prawda? Tak. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za to spotkanie, za to, że no, wyjaśnił nam pan przede wszystkim, do czego służy ta aparatura, która tutaj jest zgromadzona w obu pomieszczeniach, a także podejrzewam, że uświadomił wielu naszym słuchaczom i widzom, jak ważne są te badania do tego, żebyśmy przede wszystkim byli zdrowsi, żeby te odpady właśnie poszpitalne, te ścieki poszpitalne, no jednak były oczyszczane, a nie trafiały tak w sposób swobodny do tej przestrzeni, no i potem nam też szkodziły. Bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.